Siema, siemaneczki, jestem MaksioL5, a tu jest nowy odcinek z FNAFa. Dzisiaj gram sobie z Igorem, siema.
Elo, elo.
No i dzisiaj sobie zrobimy FNAF dwójka. No, dwie noce, także lecimy już bez zbędnego przedłużenia. A, i nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subika. Jak będziecie chcieli więcej takich filmów, to tutaj niech już będą 5 łapeczek w górę. Mam nadzieję, że nam się uda wbić. Jak 4 łapeczki pod tamtym filmem były, to wierzę w was. Za wasze wsparcie. Dobra, jak na razie to mamy dwie noce. Lekki stresik.
Ej, chłopie, ja jestem Igorek.
No wiem, że jesteś Xigorex, ale już... Halo?
Wywaliłem się.
Aha, XC. Ej, dobra, czekaj, ile mam hajsu?
Wywaliłem.
Ej, mam 16 hajsu.
Tam chyba mi.
Mogę coś kupić.
O.
Zegarek. Kupiłem zegarek.
Nieuczesany. Ekrany na podłodze.
Co?
O, czyli
Ej, chodź stary, chodź stary, idziemy. O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Poczekaj. Czekaj chwilę.
Czekaj, od nowa. O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Chodź na chwilę na scenę, chodź na chwilę na scenę, please. <laughs>
Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak.
This option is connected. No.
Chodź, chodź, no chodź.
Ktoś dzwoni, czekaj. Czekaj, bo jakaś paruwa dzwoni.
Paruwa.
Ja pierdzielę.
Chyba się.
Stary, chodź tu do mnie.
Mnie tu nie było.
I
Daj mi kamery. Fryderyk Chopin, tylko się nie zesraj.
czekaj chwilę, bo on coś mówi. Dobra, już starczy.
O chuj. Ja muszę nawinąć.
Kitten. Ej, to o pierwszej AM dopiero.
No to ja muszę nawinać. Marionetkę muszę nawinąć.
Nawinąć. Ale nie używaj tych kamer tyle.
Tutaj jest napis kubku.
Hm? A, trzeba będzie marionetkę nakręcać.
No to jedną kartę.
No to ty będziesz nakręcał, dobra? Ja będę nas pilnował.
Ej, wiesz co? Ja nie, chyba nagram, kiedy nie będzie moich, wiesz, starych. To Joy of Creation nagram.
Rodziców.
Joy of Creation.
Widzowie, widzowie. Czy to jest Freddy Fazbear?
O cholera! To Joy of Creation?
Nie.
Boję się.
Nie, o cholera, czy to Bonnie Fazbear? O, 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 o.
Ej, chłopie, nie ma psychy zagrać na Creation na full gówno.
Nie. Ej, stary, wiesz takie kropeczki latające?
Chłopie, ja nawet pierwszego levela nie umiem zrobić.
Ej, wiesz takie kropeczki latające?
I tak. Gdzie? A, tutaj.
Tu takie. No, stary.
No widziałem, widziałem.
My jesteśmy w kosmosie.
Mangel, Mangel obok marionetki.
Cii, ci, ci. Stary, jest problem.
Co?
Bo my jesteśmy w kosmosie i nie mamy skafandrów. Jesteśmy fioletowi. To oznacza, że jesteśmy kosmitami.
Nie, jesteśmy tylko Hi.
What the fuck? Balloon boy!
Balon szmata.
Ej. Oh shit, balon idzie! Balon i Bonnie, balon i Bonnie idzie.
Ej, chłopie. Wiesz, jakie jest straty co Joy of Creation?
Stary, nakładaj maskę, nakładaj maskę, nakładaj maskę.
Nie zesraj, kurde.
Ej, ale pamiętasz, pamiętasz, o czym mówię. Pamiętasz. Dobrze o tym wiesz. Ej, dobra, widzowie.
Joy of Creation. Ile osób
O, ej, zaświeć tam światło. Ła, Bonnie!
O fuck. Ej, bo marionetka!
Nakręcaj, nakręcaj ją!
Zmieni połowa. Jaki to wychodzi?
Wchodzi! Wchodzi, wchodzi!
O fuck. Nie balon śmieci przyszedł.
Nie ważysz się.
A ciebie to się zabiję.
Mówiłem, że się nie waży.
Pocika, cika. Cika.
Czekaj, ona jeszcze nie wchodzi.
Cika się zawsze zgadza. To czemu mi żeby to nie grać? FNAF 5 razy trudniejsze.
Ale to jest git. Na razie jest git, chyba.
A to tutaj kogoś te FNAF trójka popsuta. No to potem zagramy
Bonnie idzie do prawych wentów. Dawaj, no, maska, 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 maska.
Ej, bo Mangel dochodzi.
O stary, o stary.
Kurde, bo mam problem.
Wenty. Nakładaj maskę. Nakładaj maska, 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 maska. Maska, maska, maska do cholery.
To może być balon śmieć. Ej, balon śmieć.
Maska, maska!
O. Gdzie ten balon śmieć?
Co to jest?
Wolę balon Balon śmiecia.
On się nie ważył zagrać na tej gitarze.
Ej, głupi.
Freddy, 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 czy... O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Ale mnie nie zasłaniaj!
O, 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 o.
Ty mi tylko psujesz marionetę.
Czemu ty się trzęsiesz, chłopie? On jest za bardzo podekscytowany, że nas zabije właśnie. Chyba.
Foxy! Foxy! Wither Foxy!
Gdzie Foxy?
Wither Foxy!
To co, on z Withera przyszedł? Ej, czekaj, ja będę patrzył, kiedy ten Freduś wchodzi.
Withera nie ma już.
Awaria. Aha. Sary marionetka.
Stary, ty idziesz teraz.
Maska, maska.
Foxy jest.
Mangel, Mangel tutaj. Ta pani piękna. Dobra.
I jest on.
Super, super.
Potajem Foxiak jest. Czemu ja? No
Widzowie, będzie jeszcze jedna runda, bo problemy techniczne.
Nie to, nie to. Jak będziemy mieli to grać, to ci mówię, dostanie ode mnie w tyłek.
Ja. O mój Boże.
Gramy na jedynkę, bo na dwójkę jest nie do przejścia.
No, dwójka jest trudna na Robloxie.
By musiała być czwórka. Czwórka w nas.
To fuck. Ej, to gramy FNAF 4.
A co tam za osy Foxa? Na czwórkę?
No.
No chyba cię głowa boli.
Ale to jest łatwe.
Na jedynkę. Na jedynkę najłatwiejsza.
Właśnie, a ja się nie znam na FNAF 1.
Proszę, popsuje ci się generator, idzie. Masz energię.
Ta, i jeszcze robisz kupę w majty po drodze.
<laughs> Wywalić im prąd, naprawia.
Dobra, no to lecimy w jedynkę, jak chcesz. Jak chcieć, no to jedynka. Dobra, ile noci?
Nie mogę się srałeś, powiem się srałeś.
Proszę pana, daj ready.
No dawaj ready.
Dobra, ale oga, ale N.
Tak to. No dawaj.
N jak miłość.
M jak gówno. <laughs> Nie. D jak dupa.
Stary. Ej. Ej.
Sikierbotka krowa dupa pochowa. Zostaw trupa sikierbotka krowa.
To się nie liczy, to jest rymowanka. To się nie liczy. Ej, dobra.
Krowa dupa krowa dupa.
Widzowie, posłuchajcie. FNAF 4 według mnie jest najłatwiejsze, ale ta jedynka.
O chyba ci głowa boli.
Ja się nie znam, ale naprawdę stary.
Miał do proponacji Schedule Create sobie zobaczył ten telefon.
Eł, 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 eł.
Ej, Maxiu, czekaj! Max, czekaj. Chodź.
Tak huczy.
Popatrz no.
O fu, ale one, ale stary, uspokój się. Ej, ale one są brzydkie te animatrony teraz. No sorry chłopaki, ale.
Już w mojej postaci był.
A, to jest FNAF 1. To jest FNAF 1, bo już zapomniałem, co to jedynka.
Patrz, kto weszedł?
Ha, ha.
Ty weszłeś?
No. Hello, hello. Ta, hello. Hello. Ej, dobra, nie wyłączaj go.
Dobra,
<laughs> Mój przyjaciel JJ. Czemu to zrobiłeś?
<laughs> Nie wiem. Weź się domyślał.
Ale po co tak patrzysz? Po co tak patrzysz?
Nie wiem, żeby się zesrał.
Ale dobra, uspokój się. Wdech i wydech.
Ej, co to za drzwi?
Wdech i wydech. No ty debil.
Nie, nie głupi dziecko.
Ej, ale to już nie na żarty. Nie marnuj prądu.
Mogę włączyć.
Masz nie marnować prądu. Sprawdzaj kamery.
Fazber? Nawet nie ma gdzie.
Bonnie gdzieś się ruszył.
Ciekawe gdzie, chyba generator. Ej, no nie ma, to miasto. Generator po prostu, co tam było? On tylko do generatora idzie, bo na tyle głupi.
Co jest? Ej, otwórz drzwi! A, dobra.
Gdzie jesteś?
Ej, Chica się rusza. No stary, ej, to już nie, to przestań, dobra?
<laughs> O kurde, a gdzie ta Chica?
Przestań. Chica gdzieś sobie idzie.
Jest, no, jest na środku. Prosto od nas. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Jestem ciekaw, kiedy sobie założę ten kanał, głupi mnie. Dobrze, nie myślę jeszcze nad tym na moim kanale. Ej, Maksiu, zrobić kanał czy nie?
Jak chcesz, jak ci pozwolą.
To powiedział, bo nie mogę poczekać od razu.
A, Bonnie tu idzie. Buniarz, buniarz, Mr. Buniarz. Czekaj, tam jest. Mr. Buniarz.
Idź.
You can to stoniarz.
Idź, idź, głupku. Idź, panie Boniasu. Albo dostanie ode mnie
Co?
jajco! <laughs>
O mój Boże!
Zdążyłem. Nie zdążyłem zamknąć drzwi. Nie.
O dobra, widzowie, to myślę, że to już było na tyle, bo no, bo wiecie, już sami widzicie.
<laughs>
Nie grajcie w FNAF o pierwszej w nocy. Na